Ale patrz tego mi da. Dwóch na B leci, dawać. Gosia, kiedy byś ten obiad? Ja już głodny jestem.
Dzień dobry, kochanie. Zrobiłam ci pyszne śniadanko.
Dziękuję. Kochanie, zrobiłabyś mi śniadanko?
Chyba cię pogrzało. Daj mi spać.
Kochanie, co robisz?
Kochanie, robię twoją ulubioną zupkę pomidorową.
Mieszko, mogę ci jakoś pomóc?
O, kochanie, jesteś wspaniały. Chodź tutaj.
Ale patrz tego mi da. Dwóch na B leci, dawać. Gosia, kiedy byś ten obiad? Ja już głodny jestem. Nie, nie, Myszko, weź ty.
Weź sobie ostatni kawałek. Nie, wiesz co, weź sobie ty. Ja jestem już serio najedzona.
Nie, kobiety mają pierwszeństwo, proszę bardzo.
A nie wiem, że chcesz.
Nie, właśnie, że nie chcę, właśnie, że chciałbym, żebyś ty zjadła.
Weź.
Naprawdę.
O.
Mm.
Gosia, chodź, porobimy coś. Chodź, porobimy coś, bo mi się nudzi. Nudzi mi się. No chodź. Idziemy. Zły pies. A! A!
Ścigacie mnie? No to co? Macie za swoje. Wściekłem się. Teraz wy? Wysiadka i wypad. Fajna fura, babciu.
Halo?
Co za osoba pin pedał jeździ tak?
Jaka impreza?
Dla mnie to nie jest gra.
Nie, chłopaki, nie mam dzisiaj czasu. Spędzam wieczór z moją kochaną kobietą.
Baseballa.
No.
Siemano.
Ktoś chciał nas zabić.
Nie, nie robię nic ciekawego, a co?
Kto wysadził w powietrze mój samochód?
Impreza? Gdzie?
Powiedziałem już wszystko.
Dobra, to za ile będziecie po mnie? O kurde, to ja lecę się zbierać. Na razie.
Co?
Co robisz? Rozwalę.
Fuck with them, hoes, I don't fuck with them, hoes.